Bardzo cieszę się, że mogę dołączyć do Lajkersów. To jest dla mnie zaszczyt, że e, tak wspaniały dziecięcy klub z taką grupą zapaleńców e, postanowił współpracować ze mną. Moja rola będzie nietypowa, nie będę trenował koszykarek i koszykarzy, natomiast zostałem w Lajkersach trenerem trenerów, tak? Spróbujemy stworzyć e, taki projekt w Lajkersach, jakiego nie ma w Polsce, czyli oprócz tego, że będziemy wypuszczali bardzo ciekawe zawodniczki i ciekawych zawodników, to także będziemy słynęli z tego, że będziemy, no tu trochę brzydko powiem, produkowali też świetne trenerki i świetnych trenerów. Magda e, dużo mi opowiadała o Lajkersach, już dawno mnie zachęcała do podjęcia współpracy. To dzięki e, jej konsekwencji, jej uporowi, e, koniec końców po prostu przyjąłem jej ofertę, tak? Czyli to była od początku do końca inicjatywa Magdy, e, jej upór, jej konsekwencja, dążenie do celu i nie mogłem jej odmówić. Ja myślę, że ten klub jest świetnie zorganizowany, że potrafi wyłowić bardzo ciekawe osoby, które marzą o tym, żeby zostać trenerami koszykówki. I to jest wyjątkowe, bo ja nie przypominam sobie, przynajmniej nie znam takiego klubu w Polsce, który by miał tak wiele młodych osób e, pełnych pasji. I to jest największy atut Lajkersów, tak? Bo to, że Lajkersi mają dużo dzieci, no to jest szacunek, tak? Ale to jest do zdobycia. Natomiast pozyskanie takiej grupy młodych, e, ciekawych kandydatów na trenerki i trenerów, to, to bardzo wyróżnia Lajkersów. Bardzo się cieszę i, i, i nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy pracę.